Mamy zrobioną już tak na gotowo lampę do X-Type'a. Co tutaj tak świeci? E, żeby zaoszczędzić tą całą technologię, e, która tutaj oryginalnie jest w lampie, czyli żeby ta soczewka się nie wypalała, e, jest zamontowany ring do jazdy dziennej, czyli w ciągu dnia nie musimy jeździć na, na soczewce. Zużywa się tylko wtedy, kiedy jest potrzebna, czyli w nocy. W dzień po przekręceniu stacyjki automatycznie zapala nam się światło do jazdy dziennej. Mamy mocne białe światło w kształcie takiego ringu białego. Ten ring też może być w wielu miejscach, bo może być na przykład dookoła soczewki, może być taki duży dookoła tutaj całego klosza. Tutaj klient wybrał opcję, żeby był w koło tutaj kierunkowskazu.